Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie robili quiz, jak dobrze znamy język czeski. Wiem, że w komentarzu pod poprzednim odcinkiem był język rosyjski. Był tutaj przez was typowany. Aczkolwiek postanowiłem, że zrobimy czeski, gdyż rosyjski jest taki bardziej dosyć skomplikowany. Więc po prostu więc będziemy, jak to powiedzieć, zrobimy sobie na zastępstwo z tego języka rosyjskiego zrobimy sobie czeski. Nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio byłem na wycieczce w Czechach, więc zobaczymy, czy mi się cokolwiek utrwaliło z tego języka. A to jest chyba jeden z najpodobniejszych języków do języka polskiego, ten czeski, więc zobaczymy. Także myślę, że możemy zaczynać. W ogóle jutro, w sensie dzisiaj, jak wy to oglądacie już, jak wy widzicie ten film, to ja już wiem, czy jestem albo szczęśliwy, albo smutny bardzo. Zobaczymy, czy się dostanę do szkoły wymarzonej. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że się do jakiejkolwiek dostanę. Będzie dobrze, miejmy nadzieję. Jezus Maria, niech dajcie mi ten. Coś mrugnęło, może to jest jakiś znak, jakaś lampa mrugnęła. Może to Jezus do mnie przemówił, że będzie dobrze. Dobrze, także zaczynamy język czeski. Kiedy Czech mówi, że ktoś jest chytry, to ma na myśli to, co w języku polskim, czyli że ktoś jest po prostu chytry, odwrotnie niż po polsku, czyli że ktoś jest rozrzutny. Zupełnie coś innego, czyli że ktoś jest mądry. Chytry? Może mądry? Tak, tak jak myślałem. Chytry to jest mądry. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale ja na przykład jak przeczytam coś po czesku, jak jest taka tablica informacyjna po czesku, to ja rozumiem po czesku, jak jest napisane, więc to chyba dobrze, bo to podobny język, więc można się go łatwo nauczyć, więc jak chcecie nauczyć jakiegoś języka, to możecie czeskiego, bo to łatwy język. Czeskie jahody to polskie. Truskawki, pomidory, jagody. Raczej truskawki wydaje. I jest to poprawna odpowiedź. Te czeskie słowo wprawia wielu Polaków w zakłopotanie, a jego znaczenie może zaskoczyć. Ruchaldo to młotek, kosiarka, pług rolniczy. Ruchaldo? Musi być młotek jak nic. Pług rolniczy. No kurczę, miałem nadzieję na młotek. Kiedy powiesz Czechowi, że idziesz na zakupy do sklepu, ten mocno się zdziwi. W języku czeskim słowo sklep oznacza piwnicę, kościół, fabrykę. Raczej piwnicę. Bo w sensie jak Jak się powie, że idzie się na zakupy do kościoła, to trochę dziwne, ale okej, może jest jakiś, nie wiem, jarmark czy coś takiego. Jak się powie, że idzie do fabryki, to no to wiecie, to pójdziecie do fabryki, dostaniecie na przykład, powiedzmy, że to jest fabryka zabawek, to dostaniecie świeżutką zabawkę, jak zapłacicie trochę więcej, nie? Więc w fabryce i w kościele w miarę można coś kupić jeszcze. Ale to w skrajnych przypadkach. A w piwnicy nie można, więc no, więc tak wywnioskowałem to. Jak już jesteśmy przy piwnicach, czeskie słowo piwnice to piwiarnia, więzienie, boisko sportowe. Chyba piwiarnia. Piwiarnia, kiedyś oglądałem taki film o wycieczce do Pragi właśnie i tam było piwnice i była piwiarnia. Taki odcinek do wyprawy do Pragi. No, takie coś było. Masz ochotę na świeże pieczywo, idziesz do piekarni i słyszysz, że mają cerstwy chleb. Co to znaczy? To samo co u nas, czyli że nie jest świeży. Odwrotnie niż u nas, czyli że chleb jest świeży, zupełnie co innego, czyli chleb wieloziarnisty. Chleb świeży. Dokładnie tak, tak jak myślałem. To powinno być łatwe pytanie. Po czesku zmrzlina to lodowisko, śnieg, lody. Zmrzlina. Lodowisko. Lody. Miało być łatwe. Zawsze jak piszą, że jest łatwe, to jest trudne. To, co wiedzą wszystkie dzieci. Który miesiąc w języku czeskim to kweten? No, to oczywiście kwiecień. To maj? To jest jakieś chore. <laughs> Kolejne pytanie wcale nie będzie łatwiejsze, bo zostaniemy przy miesiącach. Jak Czesi nazywają lipiec? Cerwen, cerwonec, leden. Cerwenec. Tak, dobrze, poprawna odpowiedź. Strzeliłem. Mam napad, mówi Czech. Co to oznacza? Mam pomysł, mam atak choroby. Ktoś go na... Mam pomysł, na pewno. Na 100%, to było łatwe. Kiedy Czech prosi, byś usiadł na kresło, to ma na myśli, żebyś usiadł na krześle, żebyś usiadł na podłodze, żebyś usiadł na fotelu. Na fotelu chyba. Tak, dobrze, na fotelu. Co oznacza słowo zachód? Pewnie wschód. Nie, mamy tak. Zachód, toaletę, wypadek. Zachód? To bym, że zachód może. Toaleta. No cóż, to by można było łatwo przewidzieć. No cóż, dobra. Wchodzisz do toalety w Ostrawie. Widać dwa napisy. Pani i damy. Co oznaczają? Obie toalety są dla kobiet? Na pewno nie. Pani oznaczają damską toaletę, pani oznaczają męską toaletę, a damy oznaczają damską toaletę. To było łatwe do przewidzenia, bo pani to pewnie to się odmieni jako, wiecie, że panowie, nie? Więc to jest, że pani. Tak mi się wydaje. Co ma na myśli Czech, kiedy powie lawka? Nie wiem, jak to się czyta, więc na pewno czytam to źle, aczkolwiek zrozumcie mnie, ja nie mam styczności z tym językiem.
Ławkę, łóżko, kładkę. Łóżko może. Kładkę. No cóż. Widząc na budynku napis Divadlo, pomyślisz, że to teatr, szpital, komisariat policji? Chyba szpital. Teatr. Można było przewidzieć. Pytanie dla koneserów. Laska nebeska to po polsku niebieski kijek, piękna dziewczyna, miłość nie z tej ziemi. Piękna dziewczyna, miłość nie z tej ziemi. No kurczę, wiecie wy co? Jesteś w Pradze. Chcesz wyrzucić papierek do kosza, ale widzisz na nim napis smesny odpad. <laughs> Co przychodzi ci do głowy? Odpady szklane, odpady organiczne, odpady zmieszane raczej. No wiecie, jak się wyrzuca coś, to raczej są odpady zmieszane, więc no, to akurat jest ten intuicyjne pytanie. Zaglądasz do menu w czeskiej restauracji i widzisz, że jest w nim polewka. Po polsku to polewa, zupa, lane piwo. Chyba zupa. Dokładnie. Czesi lubią jeździć na kole, co oznacza czeskie słowo koło. Auto na pewno. Rower. Oh my god. Czas na ciekawostkę. Czeskie słowo wolowina to po polsku mięso, wołowina, głupota. Pewnie głupota. Ja, jesteśmy głupi, to daliśmy głupotę. Kiedy Czech użyje słowo lustr, to pomyślimy o lustrze. A w rzeczywistości będzie mowa o oknie, żyrandolu, szybie. Chyba szybie. Żyrandolu? O. Twoje auto popsuło się w Czechach. Szukasz miejsca, gdzie wymieniasz oponę. Niestety Czesi nie bardzo wiedzą, o co chodzi, bo w ich języku opona to dmuchane koło do pływania, świeczka, kurtyna teatralna. Jak nic, kurtyna teatralna. Jest dobrze. Mamy dobrze to pytanie, o dziwo. Wbrew pozorom zostajemy w tematyce samochodów. Co ma na myśli Czech, mówiąc o smyku? Poślizg, złapanie gumy, stłuczkę. Smyk? No to stłuczkę, bo jak jest takie smyk, no to stłuczkę dajmy. Poślizg. No cóż. Okej. Luchopis to w języku czeskim ołówek, obligacja, długopis. <laughs> O, no obligacja na pewno. Oczywiście, bo to jest takie wyrwane z kontekstu na pewno. I na koniec coś podchwytliwego. Czeskie słowo dobytek to to, co w języku polskim, czyli dobytek. Odwrotnie niż po polsku, czyli nasze straty. Zupełnie coś innego, czyli bydło. Pewnie bydło. Dobrze, 15 punktów z 25. No 10 punktów nie wiedzieliśmy, ale więcej niż połowa, więc w miarę dobrze. Dobrze, kochani, idźmy do jeszcze jednego quizu. Zróbmy sobie taki malutki, malutki, fajny quiz. Dla początkujących może. Aha, nie ma testu. Dobra, no to zróbmy test z języka czeskiego. Brzmi jak coś trudnego, a czy będzie trudne? Okaże się już teraz.
Tomase wy z Polska isi. Co? Jakie trudne. To jest za trudny quiz. To już jest quiz dla jakichś profesjonalistów. Tu 17 minut to będzie trwało? Mam nadzieję, że nie. Patrzę na stronę. Aha, czyli tutaj mamy też takie ciekawostki jak chyba w języku poprzednim, czyli portugalskim. Jak mi się wydaje, że po prostu ahoj to jest cześć, mesto to jest miasto, zaci to jest zaczynać, pondeli to jest poniedziałek, okno to jest okno w ogóle, nekurak to jest niepalący. Tu mamy takie bardziej ciekawostki, jeżeli chodzi. A czy będzie jakiś test? Bo chcielibyśmy zrobić test. Mamy coś jeszcze, czy nie? Bo jakby, jak nie będzie. O. Synonimem słowa milowat jest smilowat, pomilowat, mit, mitrat. Dajmy pomilowat. Synonimem słowa chodne jest menem, honą, trochu, chodny. Chodny dajmy. Dite, mlade, site, snitko, delachi. Delachi dajmy. Welki, a ja nie wiem w ogóle, to nie ma sensu trochę. Są same synonimy albo antonimy. Bez sensu. No to już jest dla takich profesjonalistów ten quiz przecież. My chcemy dla początkujących, nie ma dla To będą słówka pewnie. No a jak? Są słówka przecież. Chyba już nie znajdziemy, kochani, quizu żadnego. Quiz. Znasz język czeski? Zobaczmy, jaki to będzie quiz. O! Jak brzmi czeski odpowiednik słowa cześć? Ahoj. To już wiemy. Będzie 10 pytań z tego. Które słowo tu nie pasuje? Dik, dobre dopaledne, podekować. Dobre dopoledne. Jak w Czechach mówimy dobranoc? Dobranoc, dobre nocu, dobrą noc. Dobre nocu. Dobra nocu chyba. Którego z poniższych przepraszam użyjemy, gdy zwracamy się do kogoś? Omlouvám se, prominite. Prominite dajmy, że... bo krótsze jest. Jak powiedzieć, to bardzo miłe. To je od tebe moc hezké, to nevadí. To jest přátelské. Dajmy to ostatnie. <laughs> Co znaczy deset? Deser 10 deska. Deset to 10 chyba będzie. Czy w Czechach używa się zwrotu ok? Tak, nie, tak, ale w innym kontekście? Chyba w innym kontekście. Jak zapytać, ile to kosztuje? Kolik to stá? Ile to? O, ile to? Na pewno ile to.
Co powiemy przy posiłku? Zítra ti jeste klice? Krolik je hodin? Dobrą chuť. To ostatnie. Że chyba, że to będzie smacznego, nie? Czy nie? Jak po czesku nazywa się lipiec? Červenec chyba. Sprawdź swój wynik, zobaczymy. 6 na 10, 60%. Nie jest źle. No cóż, widzimy się jutro o godzinie 16:00. Jeszcze na końcu miniaturkę zrobimy, żeby mieć co wybierać. No cóż. Widzimy się jutro o godzinie 16. Już jutro będziecie wiedzieli, czy się dostanę do szkoły. Ja to w ogóle ten film nagrywam o 23:48, więc jest późno. Widzimy się jutro. Pa, pa. Jutro już będziecie wiedzieli, czy ja się dostanę. Zapraszam na Twittera, tam będzie wszystko. Boże, jak ja się boję. Widzimy się jutro. Pa.